Witam was w kolejnym i nie wiem czy nie ostatnim odcinku z tej serii klanem Ikko-ikki. Jesteśmy już troszeczkę w ciężkiej sytuacji, ale będziemy walczyć jak wielcy wojownicy, jak samuraje do ostatniej kropli krwi. Aczkolwiek mam dziwne wrażenie, że to będzie na marne, ponieważ walczymy z dwoma full, full, przypominam, full armiami samuraj. To, co to, znaczy ja walczę, a wy patrzycie. <laughs> Taki coś. Ale no, żeby coś takiego zniszczyć, to trzeba być albo bogiem, albo sam nie wiem czym już. Nie, ty lepiej tam stój, ty, ty stój tutaj, dawaj morale, ty stój tutaj i odbieraj morale. Na szybkość. No, satysfakcjonujące rozstawienie. Łucznicy. Samuraje łuczni. No, jak na razie się zapowiada fajnie. <laughs> Boże, dlaczego? O, no. No to lecimy tutaj. Chodźcie wszyscy tam, tam się ustawimy. Poczekamy na naszego wroga, który nam spuści taki drobny wpierdziel. <laughs> Nie żebym zapraszał, czy coś z tym stylu, ale jestem realistą. No, fajnie. Aha. To jest bardzo satysfakcjonujące, mimo to, że oni mają ten piąty poziom. O, samuraj. Salwa. Będzie mnie boleć, to bardzo będzie mnie boleć. Oj, bardzo będzie mnie boleć. Kurczę. Mm. Pada deszcz i płonące strzały nie działają. Mm. Czuję się taki zniszczony. Ej, co? Gdzie? No. What? Co oni chcą być rozstrzelani?
Uhuhuhuhuhu. Panie Boże, zapłać. Ja mam z tym walczyć. To się zabić można. A. O to im chodziło. Kto tam idzie? Za geniusz. Czy ja wam nie mówiłem uciekać? To już nie jest zabawa o... To już nie jest zabawa, że o, zginie mi to trudno, zginie, nie zginie, to nie zginie. To jest walka o życie. I o honor naszej ojczyzny. A wy mnisi? Zróbcie, zróbcie, proszę to. Prosić o coś <laughs> moją armię. Oni mają własny pomysł na, na życie. Ich się zniszczyć. Sobie nawet głupio, że to zrobiłem. Ta linia jest wygrana. No. Mamy sat-, mam satysfakcję. Chodźcie tu szybciej! A wy nie mieliście biegnąć na kogoś przypadkiem?
The enemy have taken the tower!
Gdzie są? Enemy has taken a power, my lord. Gdzie wy jesteście? Tędy wy jest. No. A przy okazji, uciekaj! Czemu się mnie nie słuchają? Aż tak, aż tak słaby jestem.
Our general is in grave danger, my lord!
Oh god, oh god, oh god.
This is a black day. Our general has fallen, my lord.
No, daj im stani walczyć. To było z góry skazane na straty. Nie żeby coś, ale... Jeszcze się trzymam jakoś, ale... Że mi dajmy może uciekł, no. To byłoby przyjemne. Co? Dajmy ich rozwala? No, no dawaj, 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 generał. On jest sam jest...
My lord, their general has fallen. A cutting blow.
Nie, daj mi! Nie! Nie, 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 ty jesteś wielki! Potęga i chwała na wieki. Ciebie się nie da zabić, no. Hopie, uciekaj. Run, Forrest.
This is a black day. Our general has fallen, my lord.
Zrobi się na tego. Ej, ja to wygram. Ja to wygrałem. Ej.
My lord, a glorious victory will soon be yours.
Daj mi mi patrz, co jest? Mogę to mogę mądrze rozegrać, że mi nie zdechtajmy. Ale wybroniłem się przed dwoma full armiami samuraj, ludu. To jest... To powinna być nawet bohaterska. Chyba była. Heroicznie. No nie aż. Ej, ja nie mam żadnego generała. Oj.
Niedobrze. A nie, jest, jest jeden. No. Tak! Co, co potężny Murakami? Ktoś tu zaraz zginie. Bo nagle wojna, wojna. Sukces. Co? No bez jaj, no. I py... Przynajmniej mój daimyo ma piąty poziom. Hmm. Aha. Murakami, jaki teraz jesteś? Bo mi się wydaje, że coś... Ja się dlaczego pytam. <laughs> Tam to jest przegrane, to już jest. Ile mi zostało prowincji do zajęcia? <laughs> Panie, nie. Jest nie? No. To może być ciekawe. To nie... Ja zniszczyłem całą, całą armię Murakami, a oni nadal są silni. O, zaraz przyjdzie znowu full armia. O, trzygwiazdkowego, to nie jest tak jeszcze źle. Już na to cztery. No co to skąd, no? Tak to nie fair. Żądam sprawiedliwości na tym świecie. No i dwieście kasy, cham.
Jak nie to tutaj, to... O, jest. No i zapraszam tutaj do Kagi. Kaga oczekuje pana. Mm, Yasuji, tak? No. Jestem średni na tym poziomie trudności, to już jest źle.
I didn't.
Wszyscy mają na wrogach Besho, ale wszyscy pójdą i tak tam. No ja to pierdzielić. To wróć, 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 wróć. Jasne. To bez armii, mam nadzieję. Zobaczymy, co nam czas przyniesie. Czas le... Co to? Ta armia tak coś tak nieładnie mi tam wygląda na tych terenach. Nie komponuje się z tym moim kolorem. To wiesz, no. Co oni mogą robić? Jak mi znowu daimyo zginie, a się zdenerwuję.